Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Mietek.
Speedi.
I dzisiaj pokażę wam taką jakby sztuczkę. I zobaczcie, jakie mam fajne autko. Yy, wybiłem szybę w jakimś tam jakby... O, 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 zobaczcie sobie. To jest moje autko, które znalazłem, można powiedzieć. I tak, jeżeli słyszycie kłada lub motor, to będzie nasz kolega Korni Ogórek, M K Z i naszych dwóch kolegów, ponieważ zamawiamy pizzę. Patrzcie, rozbijmy sobie tutaj przód auta, na przykład tu. O! Musimy je rozbić, żeby odpadła maska.
Masz nagłos?
Tak. Yy, dobra, to my już, patrz, widzicie, jest bardzo zniszczone. Może nie bardzo, ale musimy zadbać, żeby tylko jeszcze się nie zapaliło. I teraz wje-, wjeżdżamy. Tu cała sztuczka polega w tym, że wjeżdżamy sobie do naszego jakby domku.
To twój domek?
Wysiadamy. Zamyka się nam.
Nie.
Otwieramy, otwiera się nam. I auto jest jak nowe. I to jest bardzo sztuczka przydatna, bo jeżeli znajdziecie super auto i na przykład policja was zacznie gonić, a auto zacznie psuć, od razu możecie przyjechać do swojego domku i sobie je odnowić. Tak, widzicie moje autko.
To idę sobie zagrać.
Tak, nie mamy internetu za bardzo i nie możemy zagrać razem.
No.
I bo chcieliśmy strasznie zagrać sobie w kolejny odcinek naszej serii Minecraft w gumniakach, ale na razie jest Minecraft, znaczy G T, teraz gramy, jestem, kontynuuję serię Rolnik szuka żony. Dobra, ja już sobie wyjdę. I to chyba byłoby tyle w tym odcinku. Bo będzie więcej z G T A trzy, czyli Rolnik szuka żony. Mam jeszcze kilka broni, bo się bawiłem dzisiaj w odpalanie aut.
Tak. Bawiłeś się?
No, bawiłem się rano z nudów.
A mnie nie było, bo byłem na meczu.
Dobra, jeszcze postrzelam aut.
Jutro turniej mam do tego w piłce nożnej.
Postrzelajmy sobie do tego gościa, ale chyba w tej, w tej wersji G T A właśnie szyby, jak widzicie, są niezniszczalne. I to jest też jakby ciekawostka.
Niezniszczalny? Niezniszczalny nie widziałem.
Nie, to jest właśnie ciekawostka z, te, z G T A, że szyby są niezniszczalne i nie możemy zabić gościa, który siedzi w środku auta, jeżeli nie wysiądzie. Właśnie tylko możemy go z bazuką zademonstruję.
Sobie robię pokoik.
Zademonstruję, możemy go zabić człowieka albo granatem, albo jakimś... Dobra, my szybko uciekajmy, żeby nas nie podpaliło. I dobra, to już, to już będzie koniec tego odcinka.
O, węgiel!
Żegna się z wami Mietek.
I Speedi.
Siemaneczko.